W holu pierwszego Liceum Ogólnokształcącego otwarto wystawę o Senacie w 100. rocznicę pierwszego posiedzenia tej izby. Patronat nad tym wydarzeniem objął senator Platformy Obywatelskiej z Gniezna Paweł Arndt.
Wystawa dość obszernie pokazuje losy, historię Senatu właściwie od średniowiecza, no niemalże po dzisiaj. Także myślę, że dla każdego, który choć trochę interesuje się historią Polski, to przecież historia Senatu jest częścią tej historii, więc można tutaj wiele, wiele rzeczy się dowiedzieć, wiele rzeczy wyczytać. Mówię, i to dotyczy i średniowiecza, ale szczególnie tego okresu międzywojennego, czyli tego okresu, w którym odbyło się to pierwsze posiedzenie Senatu w odrodzonej Polsce. No ale też są pokazane losy Senatu po roku 89, więc myślę, że każdy dla siebie może tu znaleźć jakiś fragment naszej historii, która go zainteresuje.
Warto przybliżać informacje dotyczące organizacji państwa, kształtu państwa, no i tego, jakie organy w tym państwie funkcjonują. No a przecież Senat należy do jednego z najważniejszych ciał prawodawczych w tym kraju.
Gniezno w historii sprzed 100 lat ma swój wątek. To Wojciech Trąmpczyński, syn ziemi gnieźnieńskiej, który pełnił funkcję marszałka Senatu w 1922 roku.
Senat jest podstawowym elementem polskiej demokracji szlacheckiej. Powstał w okresie, kiedy ukształtowała się nasza demokracja. Stąd też, podobnie jak Izba Poselska, odgrywa bardzo ważną rolę. Zgodnie z zasadą Konstytucji Nihil Novi, że Izba Poselska, Senat oraz król decydowali o życiu politycznym naszego państwa. Marszałek Sejmu Wojciech Trąmpczyński i marszałkowie lat międzywojennych odgrywali istotną rolę, ponieważ Senat odrodził się w latach międzywojennych i wtedy też pełnił istotną, ważną rolę w procedurze demokratycznej.
Ekspozycja będzie dostępna dla oglądających do 16 grudnia.